Cześć! W dzisiejszym odcinku Książki na wydaniu opowiem Wam o pewnym błędzie zecerskim, którego konsekwencje były bardzo, bardzo istotne. Porozmawiamy o fałszywej Biblii. Zapraszam! Fałszywa Biblia, czyli Biblia wydana w tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym roku przez dwóch królewskich drukarzy z Londynu, to jest taki przedmiot gorącej dyskusji od, od wielu, wielu lat, czy też od wielu wieków. Zanim jednak powiem, o co chodziło z tym konkretnym wydaniem Biblii, to dwa słowa o Biblii Króla Jakuba. Ponieważ ta Biblia stanowiła właśnie reprint Biblii Króla Jakuba, Biblii, która została zainicjowana, której przekład na język angielski został zainicjowany przez Jakuba pierwszego Stuarta, który w tysiąc sześćset czwartym roku dopuścił takie angielskie przekłady do użytku w liturgii i wtedy też rozpoczęły się prace nad wydaniem, nad tłumaczeniem Biblii na język angielski, oczywiście w kanonie protestanckim. W tysiąc sześćset jedenastym roku Biblia przez Roberta Bakera, królewskiego drukarza, została wydana właśnie jako Biblia Króla Jakuba. Tak jest określana i tak to Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu jest nazywane. To jest bardzo ważne pismo dla anglosaskiego kręgu kulturowego. To jest Biblia, na egzemplarz której składają swoją przysięgę choćby prezydenci Stanów Zjednoczonych. I w tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym roku drukarze królewscy z Londynu wydają reprint Biblii Króla Jakuba, który stanie się przedmiotem błędu drukarskiego, a w zasadzie w którym pewien błąd zecerski, a raczej błędy, bo to nie był jeden błąd, ale o jednym jest bardzo głośno, zaistniały. W Księdze Wyjścia, w drugiej Księdze Mojżeszowej Exodus, w rozdziale dwudziestym, w czternastym wersecie znajduje się jedno z przykazań, to przykazanie, które po polsku znamy jako nie cudzołóż, wchodzi w skład dekalogu. Po angielsku miało mieć brzmienie równoprawne z nie cudzołóż, tyle że w wyniku niezamierzonego błędu zecerskiego opuszczono tam przeczenie. I zamiast nie cudzołóż pojawia się tam przykazanie cudzołóż. Dokładniej będziesz cudzołożył. Autorzy tego reprintu, który był bardzo szeroko też komentowany, ale też no, zamówiony przez Karola pierwszego Stuarta, ówczesnego króla Anglii i Szkocji, który około tysiąca egzemplarzy zamówił, nie wiedząc o pomyłce. No więc to był jednak taki bardzo rażący błąd. Biskup Canterbury wtedy wypowiadał się, że kiedyś Pismo Święte miało ogromną wartość, a teraz jacyś drukarze robią sobie z, ze świętym tekstem to, co chcą. Obaj drukarze zostali ukarani bardzo wysoką grzywną, odebraniem licencji na, na druk. Za tę grzywnę zresztą kupiono bardzo porządne matryce do czcionek drukarni królewskich później. Natomiast błąd był uważany za rażący i za gorszący. Z tego względu, że przykazanie brzmiało cudzołóż będziesz cudzołożył, ten egzemplarz, to wydanie Biblii zwane jest czasem Biblią grzeszników, Biblią cudzołożników, czy też fałszywą Biblią. Możemy się też spotkać z określeniem zła bądź niegodziwa Biblia. No to jest oczywiście bardzo znaczący błąd, bo nagle w tekście świętym i natchnionym, przez, takim uważa-, przez taki uważany jest przecież tekst Pisma Świętego dla osób z kręgu wyznań chrześcijańskich, nagle pojawia się przekłamanie, które zupełnie wypacza treść. Ale to nie tylko jedna pomyłka, była też inna pomyłka, która może była mniej rażąca, ale też obrazoburcza. W Księdze Powtórzonego Prawa, czyli w piątej Księdze Mojżeszowej Deuteronomium, pojawia się zwrot The Lord hath showed us his glory and his great earth zamiast and his greatness. I tu znów mamy błąd zecerski. Zamiast wielkiej chwały mamy wielki tyłek, który Bóg pokazuje poza swą chwałą ludziom. Znów obrazoburczy błąd. I spójrzcie, ja mówię o tej Biblii, o tym konkretnym wydaniu przez to, żeby też uzmysłowić wam, jak ogromną rolę odgrywał w tamtych czasach zecer, czyli osoba, która musiała ręcznie cały tekst złożyć, przełożyć, ułożyć w odpowiadający oryginałowi sposób. Zecerzy i wydawcy zostali wezwani przez, przed sąd Izby Gwiaździstej. Kara, która im została zasądzona, to była równowartość gospodarstwa o powierzchni prawie stu dwudziestu hektarów, więc to jest spora kwota jak na, jak na wtedy. Większość z tych egzemplarzy tego wydania Biblii została wycofana z użytku. Mówi się, że dziś jedenaście egzemplarzy jest jeszcze gdzieś dostępnych. Jeden znajduje się w oddziale zbiorów rzadkich w Bibliotece Publicznej w Nowym Jorku. Nie jest udostępniany w zasadzie. Jeden z takich egzemplarzy można też zobaczyć w Muzeum Biblii w Branson w stanie Missouri w Stanach Zjednoczonych. Natomiast parę lat temu podobno jeden z egzemplarzy fałszywej Biblii, z oryginalnych egzemplarzy, czyli z tamtych, został wylicytowany za dość dużą sumę podczas aukcji prywatnej kolekcjonerskiej.
Więc mm, trudno jest pokazać, trudno jest mm, zobaczyć, ale rzeczywiście taki błąd miał miejsce. Błąd kosztujący licencję na druk, błąd kosztujący sporo też nakładów finansowych, no i przede wszystkim niesamowicie obrazoburczy, pokazujący też, jaka odpowiedzialność wiązała się z pracą zecera i dający do myślenia, czy dziś składacze, redaktorzy, osoby, które przygotowują cały tekst do druku na jakimkolwiek etapie, jaka jest odpowiedzialność autorów, osób tworzących i tych właśnie osób opracowujących później ten tekst. To tyle w dzisiejszym odcinku. Ja zapraszam do tego, żebyście zobaczyły i zobaczyli odcinki wcześniejsze oraz następne i w jednym z takich następnych odcinków się widzimy.